Dokładnie rok temu prolog czterdziestej edycji rajdu Dakar odbywał się w tym samym miejscu. Kiedy zapytałem jednego z moich peruwiańskich konkurentów, dlaczego akurat tutaj, powiedział: o, to bardzo przyjemne miejsce, zobacz, ilu, tam, ilu tutaj jest ludzi, ilu widzów, ale też ile osób jeździ po tej pustyni. To miejsce, do którego przyjeżdżamy na weekendowe przejażdżki z rodziną. Jednak jeśli po tej samej pustyni, która wydaje się na przejażdżkę łatwa, ścigać się o sekundy, wówczas staje się wielkim wyzwaniem, a nawet niebezpieczna. Tym bardziej cieszy doskonały wynik Kuby Przygońskiego, który był dzisiaj trzeci, dosłownie o sekundy z dwukrotnym mistrzem świata Carlosem Sainzem, którego ksywka brzmi El Matador. Chyba już czas, żeby Kuba Przygoński dostał swoją ksywkę, stosowną do prędkości, z jaką pędzi przez pustynię. Cieszą również wyniki pozostałych Polaków, choćby dziesiąty czas Kamila Wiśniewskiego w kładach, dwudzieste któreś, ale ciasno dwudzieste miejsca Giemzy i Tomiczka. Cieszą miejsca pozostałych Polaków w samochodach i U T V. To jest początek rajdu Dakar, w, którego, w którym każdy kolejny etap będzie coraz dłuższy i coraz trudniejszy. Kibicujmy Polakom. Z Pisco w Peru, Rafał Sonik.